Kiedy cena jest za mała, Michałowi staje pała. Michał lubi dawać dupy, kiedy chodzi na zakupy. Za bochenek chleba Michał zajść tam, gdzie trzeba. Za pojarę puszkę coli Michał użyć do woli. Talerz wypełniony kałem, Michał lubi dźgać swym wałem. Ojciec sika na Michała, gdy ten tyka jego wała. To przysłowie nie jest głupie, Michał grzebie palcem w dupie. Nigdy nie daj siebie zwieść, Michał lubi jądra gnieść. Racz mądrości tej wysłuchać, Michał da ci się wyruchać. Nigdy nie bądź zbyt uparty, kiedy Michał jest otwarty. Kiedy Michał się nie złości, jego dupa w gotowości. Każda świnia wie w oborze, co jej Michał zrobić może. Michał ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny. Michał anal ma rozparty, gdy przegrywa z tobą w karty. Michał lubi zjadać wiśnie, bo go potem Tyson ciśnie. Do więzienia tureckiego Michał wiezie chuja swego. Szczera prawda, co mawiają, że Michała w dupę dźgają. Michał chce żyć w dobrobycie, liże dupę znakomicie. Niebywała jest to rzecz, Michał mały ma swój miecz. Może Michał miecz ma mały, za to odbyt wytrzymały. Michał z dumą szturcha księdza, gdy w parafii duża nędza. Michał z chęcią robi kupę, gdy mu Stefek liże dupę. Michał lubi swojego ojca, gdy ten go wypuszcza z kojca. Rozpoczynać dzień trzepaniem to Michała jest zadaniem.
Ja pierdolę.
Ty to masz łeb.
Zgadzam się.
Jak wierszyk Geralt oceń w skali 0 do 10.
8.
8. Dziękuję.